Cześć, witam Was serdecznie, Stanek z tej strony. A, witam z miejscowości Zwardoń. Czas zacząć chyba kolejną przygodę. Czyli jak już wiecie, jest to przebiegnięcie całej Polski z południa na północ, siedemset kilometrów. A czemu zaczynam od Zwardonia? Przede wszystkim dlatego, ponieważ tutaj mieści się Fazolandia, czyli pensjonat, tak naprawdę to dom Dawida Fazowskiego, którego od praktycznie samego początku oglądam, który wywarł na mnie ogromny wpływ i zdecydował na to, że sam stałem się jakimś tam podróżnikiem. Pokazał mi, że można być wolny. Chciałem mu za te wszystkie lata tej mojej przemiany podziękować dzisiaj osobiście, uścisnąć jego dłoni, zrobić sobie pamiątkowe zdjęcie. Fazolandia. Kilka lat czekania na to, żeby zobaczyć się ze swoim idolem. Dzięki niemu zacząłem podróżować, nauczył mnie takiej wolności i poznałem go w, właśnie w czasie, w którym nie miałem nic tak naprawdę. Dzisiaj jakże u niego i u mnie los się trochę odwrócił, bo zaczęliśmy chyba łapać wiatr w żagle i spełniać swoje marzenia. I przed Państwem właśnie pan Dawid.
Witam, witam serdecznie wszystkich widzów tutaj. Eee, powiem wam tak, najważniejsze to jest spełniać marzenia i po prostu nie przejmować się niczym. To jest pierwsza ważna rzecz, a druga rzecz, to co ten chłopak chce odwalić, to jest... Yy... Ja bym się za to nie wziął, nie? To, to jest kawał roboty, która... Inaczej, urlop to jest czas, w którym masz sobie zycnąć i odpoczywać, a ty robisz kompletną odwrotność, aczkolwiek jesteś młody, więc spoko.
To jest to. Jeszcze, jeszcze takie, Dawid, pytanie. Jakbyś miał na przykład, bo o to miałem zapytać, jakbyś miał poradzić komuś właśnie w wieku dwudziestu paru lat, żeby co zrobić, żeby gdzieś dojść w życiu? Jakie byś, jakbyś na przykład miał sie-, cofnąć siebie, co byś sobie powiedział na przykład?
A ci co sobie powiedział, to pewnie bym yy, podpowiedział sobie, gdzie nie popełnić błędów, ale na tym polega młodość, że się te błędy, ta wczesna młodość, yy, że te błędy się popełnia. Ja bym jedynie powiedział, żeby się nie bać i spróbować. Póki nie masz dzieci, ani takich zobowiązań właśnie, no bo mając rodzinę już wiadomo, już, już nie masz czasu na bieganie sobie <laughs> przez Polskę.
No, to prawda.
E, więc i póki ktoś takiej sytuacji nie ma, to niech korzysta z młodości, niech zaryzykuje. Jak mu się nie uda, to, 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 to się nie ma czym przejmować, bo dokładnie.
Bo też tak sobie myślałem, że inaczej y, chyba gorzej żałować, że się czegoś nie zrobiło niż...
Nie, nie, nie. Najważniejsze jest wyrwać się e, z tego, co nam wmawiają od dziecka, że mamy być e, kim mamy być, a tak naprawdę najważniejsze jest, żeby spełniać swoje marzenia.
To prawda.
A możecie je spełniać, jak jesteście młodzi. Starsi też mogą, ale wiecie, jak już macie zobowiązania takie typowe, to, to, to jest mniej okazji, a właśnie ty jesteś w takiej sytuacji, że możesz, więc
I to jest najlepsze, że to człowiek nie rozumie tego i ogląda takie rzeczy i mówi, kurwa, ale oni gadają, że a, spełniać marzenia, to właśnie tak jest. To się zaczyna od takiego głupiego pomysłu, nie? Że a, gdzieś jadę, a coś nakręcę i nagle bum, nie?
no tak, no. Ja jeździłem na przykład, na przykład, ja do Masłowa, na przykład jeździłem do was do Kielc, do Masłowa jeździłem e, na skoki spadochronowe.
Przeradza się to w takie coś na przykład, nie? No. No skoki, no.
Tak sobie Ma, miałem marzenie, miałem siedemnaście lat, pierwsze skoki miałem w wieku szesnastu, potem w wieku siedemnastu, bo chciałem i mogłem.
No i to jest zajebiste.
Dokładnie.
No i dobra, co? Dziękujemy bardzo.
Powodzenia.
Pozdrawiamy wszystkich, cześć.
Yo, yo.
<laughs> Sami widzieliście, no kocham życie. Jak tu nie kochać tego życia? No co, udajemy się na północ, drodzy moi. Dopiero wybiegłem, cały czas jestem w skowronkach. Marzenia się spełniają, pamiętajcie. Z informacji, które dostałem od wielu ultramaratończyków, lepiej podejść na piechotę stromę, stromą górę niż biegać. Namiot już rozłożony. Jeszcze muszę od, odciągnąć go e, patykami. Dzisiejszy dystans e, to trzynaście kilometrów siedemset dziesięć metrów. Do jutra, jutro pobudka piąta rano. A ja już się zastanawiam, co zrobić, żeby mój plecak był lżejszy.
Witam serdecznie, godzina piąta, pierwszy dzień tak naprawdę mojego biegu. Wywiesiłem sobie pranko.
Miejscowość Wisła i rzeka Wisła. Kto by pomyślał, że rok później będę biegł tędy z plecakiem. Czy może być lepiej? Za mną już dwadzieścia kilometrów. Przede mną rzeka Wisła, a tym bardziej za mną toj toj. <laughs> Mam za ciężki plecak i myślę nad wysyłką rzeczy. Odesłanie rzeczy wiąże się z tym, wiąże się z paniem po hotelach, hostelach, gdzie kasa, misiu, kasa. Kupiłem sobie picie, jakaś mała przerwa. Założyłem Instagrama, jeżeli kogoś to interesuje, także zapraszam. Stanek Ultra, świetna nazwa. siedem kilometrów, żeby zrobić maraton. Czasem totalnie się nic nie dzieje i chcę właśnie wam pokazać tą, tą nudę. Ale jest to piękna nuda. Kolejna przerwa, upał nieznośny. czterdzieści trzy kilometry, trzysta trzydzieści metrów za mną, czyli dzienny limit wyrobiony, ale jak widzicie idę, bo ani tutaj cienia, ani co gorsza restauracji, ani jeszcze co gorsza żadnego sklepu. Znalazłem w tym upale i za przeproszeniem zadupiu cień. Nie ma jakichś tam urazów. Nie mam żadnej, e, żadnego kubka, aby zjeść musujące tabletki. Dlatego zjem je po prostu tak o, popijając wodą. W końcu to wygląda tak, jak powinno wyglądać. Bezdomka w końcu wjechała, suszenie ubrań.
Przy świetle dziennym jeszcze chilluję bombę. Tak mój, um, tak mój namiot wygląda. A tutaj mamy mapę zbiornika Goczałkowica. Co ciekawe, my jesteśmy gdzieś tutaj, strumień, a ja rok temu startowałem spływ Wisłą dokładnie z tej miejscowości.
Wstałem ze wschodem słońca. Chyba pierwszy raz w życiu mi się to udało.
Krótka przerwa. E, wymazałem sobie twarz właśnie filtrem w końcu pierwszy raz. dwadzieścia jeden kilometrów za mną, odpoczywam przy najlepszym sklepie na świecie, czyli Żabka. <laughs> Zdecydowałem, że jutro, jak będę w Zabrzu, odsyłam namiot i karimatę. Kolejna przerwa gdzieś tutaj nawet totalnie na drodze. Przebiegłem jakieś od tamtego momentu, nie wiem, trzy kilometry. Bardzo ciężko się biegnie. Poprzychodziły alerty pogodowe, że ma być ogromny upał. No i jest. Jest taki upał, że ciężko złapać oddech i troszkę się boję o swoje zdrowie. Masakryczny upał. Na domiar złego bardzo zaczęło boleć mnie lewe kolano. Naprawdę trzeba się cieszyć, w jakich czasach żyjemy. Mój plecak był naprawdę za ciężki. Odczuły to moje kolana totalnie lewe. Nie mam już namiotu. Namiot fajna sprawa, ale do przeżycia potrzebny jest tylko śpiwór i poduszka. Więc nie mam namiotu, nie mam karimaty, nie mam statywu, nie mam klapek. Parę godzin później e, byłem na Orlenie, na którym naładowałem wszystkie, w miarę naładowałem wszystkie jakieś tutaj swoje zegarki i tak dalej. E, udało się w końcu ustalić trasę już na jutro w zegarku Garmin, z którym mam ciągle problemy, wyznaczanie tras. Ogarnąłem stopy, czyli pęcherze, które mnie gnębią. Jak widzicie, moje spanie na dzisiaj. Od ostatniego nagrania minęło jakieś piętnaście kilometrów. Postanowiłem, że idę do przodu, nie zatrzymuję się tam z powodu takich, e, troszkę się obawiałem tam spać i w ogóle to po pierwsze było za dużo komarów, było za gorąco, nie dało się spać.
Kolejny piękny dzień, a ja znowu niewyspany.
Chyba wam o tym jeszcze nie powiedziałem, że dzisiaj spałem cztery godziny i pięćdziesiąt minut. Bardzo słabo, ale są dobre wieści. Jak na razie nie wiem, ile zrobiłem, z może nie całą piątkę, no i kolano odpukać malowane się nie odezwało, więc bardzo dobrze. Truchtam, jak niczym Forrest Gump. A wiadomo, to nie jest bieg na setkę, tylko bieg na siedemnaście maratonów. Dlaczego tutaj mogę popełniać dużo błędów? Ano dlatego, bo nikt takiego biegu nie robił jak ja. Oczywiście byli faceci, którzy przebiegli Polskę, przebiegli wokół Polskę, ale nikt Nie zrobił tego w ten sposób jak ja, czyli e, z no support, e, spaniem, spaniem po krzokach. Mam bardzo mało wody, a jakieś um, cztery pięć kilometrów stąd mam stację. Dosłownie trzydzieści metrów po tym jak wybiegłem, ogromny ból w stopie. Na szczęście i nieszczęście to tylko odciski. Pan mnie poczęstował wodą, za co bezwzględny szacunek. Czasami zwykła, zwykłe, e, głupie takie danie komuś wody, ile kurde, ile to potrafi szczęścia dać. Niedawno nie mogłem biec przez odciski, które się zrobiły na lewej stopie pomiędzy palcem. Czasami nastają takie ciemne chmury, ale one bardzo szybko przemijają. dwadzieścia trzy ponad kilometrów za mną. No i jak na razie odpoczywanie, czekanie, ponieważ e, pogoda nie jest za bardzo do biegu. W tej wyprawie mojej jedzenie nie jest aż tak ważne. Okej, nie mam siły bez jedzenia, to normalne, ale bez jedzenia przetrwam. Bez wody y, nie mam siły i nie przetrwam. To jest taka główna zasada, może trochę głupio wytłumaczyłem, ale myślę, że każdy wie, o co mi chodzi. Wziąłem sobie żel energetyczny. No zachciało się troszkę biec, nie powiem. Chcę wam pokazać, jak takie główne ścieżki wyglądają. Czyli to jest takie coś. Um, auta tutaj jadą więcej niż dziewięćdziesiąt. To jest wiadome, ale zjeżdżają. Teraz nagrywam, póki nikogo nie ma. I najpiękniejsza rzecz na sło- pod słońcem. Wiatr w mordę. Siema. Ej, jak kamerę wyciągam, to wtedy każdy macha. Gorąco, ale jest wiatr. To co kocham. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Oby u was też było tak kolorowo jak u mnie. GoPro przestaje się włączać. Jest tak gorąco. Zbiegłem z trasy, tutaj już jestem w Lublińcu. I moim oczom ukazała się rzeczka. Szczerze to nie potrafię opisać tego, <laughs> tego szczęścia tutaj. To cud, że to GoPro się włączyło. trzydzieści dwa stopnie. Ja mam przed sobą jakieś cztery kilometry trasą prosto. Koniec dnia trzeciego. czterdzieści osiem przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów dzisiaj zrobiłem. Jesteśmy za Lublińcem. sto czterdzieści jeden i pół kilometra razem. Dzisiaj będę spał w takich okolicach. Ciągle mam wrażenie, że tu jakieś zwierzęta. Dzisiaj będę spał w takich okolicach. Chatka, wiatka, syf straszliwy. Czy dochodzą do mnie jakieś nostalgiczne myśli? Nie, jakoś parę razy miałem taką ochotę gdzieś tam już się wypłakać, ale, ale nie zrobiłem tego. Myślę, że jestem dużo ym, taki twardszy po przepłynięciu Wisły. Dużo bardziej potrafię schować gdzieś te emocje. One na pewno wyjdą i jestem pewny, że one wyjdą w połowie ym, tego mojego biegu. Witam w czwartym dniu. Spałem tutaj. Noc była
Iście tragiczna, ponieważ te kamienie się wbijały. sześć godzin ponad spałem.
Oto prawa noga, jak się podnosi do góry. Czyli jest wszystko spoko, nie czuję bólu. Teraz czas na lewą i tu już czuję ból. Zatrzymałem się w zajeździe, bo bardzo pada. Jest ogólnie burza. Kuleję na jedną nogę. I znowu zaczęło boleć. Kolanko. Kurde. Czwarty dzień. No, zaczął się źle. Niewyspany znowu. sześć godzin czterdzieści minut tylko, gdzie poprzedni dzień spałem cztery godziny. Czasami teren nie nadaje się do biegu, tak jak widzicie, tu wszędzie jest mokro. Buty mam mokre. Znowu wyszło dla mnie słońce, bo znowu biegnę. <laughs> I takie momenty są najpiękniejsze, gdy gdzieś tam ból odchodzi i to trzeba po prostu przeżyć. Nic przede mną i nic za mną. Biegniemy. Czasem jest tak, że, że brakuje wody. Na szczęście kilometr stąd jest sklep. Cóż za wybawienie. Mamy to. Fura jedzenia i fura picia. Leżę na przystanku. Jest mi źle. Zostało jakieś pięć kilometrów do zrobienia maratonu. Co chciałem powiedzieć przez te cztery dni? Jak to zobrazować? Tak, że wkurza mnie brak dobrego snu, odkąd wysłałem namiot, co było musem. Śpię po cztery, po sześć godzin. Już mam dość bycia siebie, dość bycia ciągle ubrudzonym. Chcę poprzebijać odciski, ale nie mogę, bo mam tak brudne ręce. Złapałem trochę wiatru w żagle. E, widać, że te moje emocje są takie jak sinusoida. Raz jestem na górze, raz na dole, ale to jest normalne, nie? Przy takich wyzwaniach to jest normalne i, i trzeba o tym po prostu pamiętać, nie przejmować się, nie oceniać, tylko pomagać. No i mamy to. Koniec dnia czwartego. Tam się udaje i tam będę spał.
Witam serdecznie rano. Czas zacząć dzień piąty. O, miałem spać tam, ale było za, za, za twardo. O, tutaj mięciutko. Tak się to prezentuje. W nocy wiał ogromny wiatr.
Słoneczko wstaje. Już drugi raz mi się to udało. Tutaj ogromne chmury, takie deszczowe, tak jak były wczoraj właśnie. No i maraton nas czeka dzisiaj znowu. Piąty dzień. Boże. Dziękuję ci, że to już piąty dzień, że to nie jest drugi, trzeci. Ej, wyspałem się. To jest coś niesamowitego. Dziękuję, że tworzycie takie rzeczy tutaj. Dziękuję, że tworzycie miasto takie rzeczy. Ani jednego kumrara. Jedynie co był problem? O, najlepszy, najlepszy dzwonek w życiu, nie? Każdy go kocha.
Jedyne co było przerąbane w nocy to wiatr. Zerwał się taki wiatr, zimno przez chwilę mi się zrobiło. Musiałem sobie założyć takie o spodenki.
Jakieś piętnaście kilometrów za mną. Nawet chyba ponad. Zatrzymałem się w ubikacji. Wyprałem sobie wszystko i po dziewiętnastu kilometrach przerwa w Wieluniu, w Biedronce. Zakupiłem sobie ponownie rzeczy i ponownie dzisiaj dzień wyżerki. Odciski na stopach to jest fatalna rzecz. I to doprowadza do takiego bólu, do takiej frustracji. Człowiek zastanawia się, po co sobie to robi wszystko. Czasem jest bardzo źle. Jestem szczęśliwy, udało się. czterdzieści trzy i pół kilometra za mną.
Kurde, uruchomiłem troszeczkę. Yy, gdzie jesteś?
Bardzo dobry kolega, jesteśmy nad zbiornikiem. Będę się kąpał, spał, a jeszcze jeden kolega mi dał zapalniczkę, żeby zrobić ognisko, także dzień zapowiada się świetnie.
A to jedź, jedź tam na próbę.
W sumie to on się już kończy. Paki mi całą torbę słodyczy przywieźli ponownie, no. Coś niesamowitego, no. Wspaniali ludzie mnie tutaj ugościli. Najlepsi ludzie na świecie, naprawdę.
Cześć, siema, mamy dzień szósty, godzina piąta dwanaście. Obudził mnie mokry śpiwór. Um, nie pomyślałem, że tak może być. Mokre jest dosłownie wszystko. No ale mamy piękny wschód słońca, zaraz będzie tutaj znad drzew.
Znowu spałem niecałe sześć godzin. Odciski są tak masakryczne, że nie mogę praktycznie iść. dwadzieścia trzy kilometry za mną. Ciągle jestem w grze. Um, dostałem wiatru w żagle. Jednak każdy kryzys można przełamać. Pamiętajcie, <laughs> nawet jak wydaje wam się, że to już jest koniec. Czasami jest źle, nie? Wszystkim jest źle. Nie tylko dlatego, bo biegniesz przez całą Polskę, stary. Możesz być w domu, może być ci ciepło, możesz siedzieć przy pysznej herbatce i też ci może być źle i też ci mogą lecieć łzy. Ale pamiętaj, stary, nigdy się nie poddawaj, nie? Bo nawet z najchujowszej chwili w życiu jest wyjście, nie? Nawet z takiej chujowej chwili jest wyjście, stary. Ja ci to mówię. Zostało dwanaście kilometrów do celu, ale ja robię sobie kolejny odpoczynek. No, znalazłem nawet w porządku miejscówkę za pomnikiem Maryi. Nikt mnie tutaj nie widzi, umyję się. Godzina dziewiętnasta dwadzieścia pięć, stopy wysmarowane pudrem leczniczym. E, przede mną pierwsza tabletka i boom. Pozdrawiam cię, Marcin, z pomnika spod figurki Maryi. <laughs> Marcin, z którym rozmawiałem o przepłynięciu Wisły rok temu. Okazało się, że mieszka niedaleko.
Porozmawialiśmy, zajebisty facet, pozdrawiam cię serdecznie, jeśli będziesz oglądał. Nad ranem padało, e, zajebiście sprawdziły się taki awaryjny system przetrwania, czyli worki na śmieci. Cały się wbiłem w nie jak kokon. Jestem w Uniejowie, e, pan tutaj ze stacji poczęstował mnie kawą, za co serdecznie dziękuję. E, pierwsi tak normalni ludzie gdzieś na stacji wyrozumiali, chcą pomóc, przejęli się. Zbierają się potężne chmury. E, trochę słabo, bo no z tym ładowaniem słabo, że kurde nie mam takiej nocy, żebym mógł sobie cały dzień, całą noc w sumie podładować wszystko. Atakuję dalej, znowu biegnę. Jakoś odnalazłem siłę. Pani mi dała tutaj wiaderko z wodą, także mycie mam. Witam was serdecznie. Koniec dnia siódmego. Bieg nie zakończy się na Helu, tylko w Gdańsku. Dlaczego podjąłem taką decyzję? Po pierwsze dlatego, że Hel to była moja fanaberia, która tak naprawdę nie ma za bardzo sensu. Dlaczego? Celem na początku tej wyprawy było przebiec całą Polskę, zrobić siedemnaście maratonów codziennie, siedemset kilometrów przebiec, tak? Finalnie będzie tych maratonów mniej i tak połowa z nich to ultramaratony tak naprawdę. I co miałem powiedzieć najważniejszego, to i tak bym nie miał tych siedemset kilometrów, gdybym pobiegł na Hel. Dlaczego? No po prostu zabrakłoby ileś tam. Prowodyrem całej tej akcji było przebiec całą Polskę. Ze Zwardonia do Gdańska to jest, drodzy moi, cała Polska. trzysta pięćdziesiąt siedem i pół kilometra za mną.
Witam dnia następnego. Chyba coś się stało znowu z kamerą, bo nie chce się w ogóle ładować.
GoPro gdzieś w plecaku, dlatego nagrywam telefonem. Mam zimne poty. Jakieś takie jakby bardzo jakoś tak mi dziwnie. Nie wiem od, od czego to i tak jakby mi się też coś z mową stało. Nie wiem, ale nie jestem zmęczony. A nagle mnie tak coś dowaliło, piję wodę. Koniec dnia ósmego, w którym zrobiłem pięćdziesiąt jeden kilometrów. Teraz postawiam sobie pytanie, czy, czy, czy jutro stąd wybywam, czy zostaję na cały dzień rest day tak zwany. W moich teraźniejszych wyliczeniach em, <laughs> wyliczyłem, że mam już czterysta dwa przecinek pół kilometra w nogach. Świętuję to suchą bułką. E, coś niesamowitego. To jest największym problemem. Odciski. I ten ból e, towarzyszący z każdym naciskiem. Przerwa po jakichś pięciu kilometrach. Jest bardzo ciężko. Wszystko boli.
Nawet zachciało się biec. No więc biegnę. Najgorzej z tą pogodą, jak widzicie. Nie wiem, czy dobrze to widać w kamerce, ale no, potężne chmury. Nagrywam telefonem, bo GoPro już nie wyciągnę. Załamanie pogody. Jak widzicie, chmury ogromne nade mną. Ale biegnę, dopóki się nie błyska. Najszczęśliwszy biegacz świata to właśnie ja. A czemu? Bo mam polską flagę na plecaku. W końcu zakupiłem, bo prawie nigdzie nie było. Świeci słońce, jest ogromny wiatr. Teraz le- lecę do przodu, bo flaga Polski z tyłu powiewa nam. Sialalalala. dziesięć kilometrów przed Toruniem wydarzyła się taka słaba akcja. Teraz jeżeli jecie lub jeżeli jesteście wrażliwi na jakieś odciski, jakieś rany, no to teraz nie oglądajcie tego. Tak właśnie wyglądają moje stopy. No i co? Czekam na opinię ekspertki, która ma być dopiero na wieczór. Przebiegłem maraton, zajebiście mi się biegło, kupiłem flagę Polski, gdzie to dodało mi totalnie ochotę do biegu. Ale pozostaje pytanie, zostało sto siedemdziesiąt siedem kilometrów do mety, a ja nie będę biegł po równiuteńkim, czyściutkim asfalcie, tylko niejednokrotnie biegnę po jakichś żwirach, kamieniach, niejednokrotnie gdzieś uderzę w coś. I teraz pozostaje pytanie, hmm, czy to rozcinamy? I jeżeli rozcinamy, to jak to zabezpieczyć i czy da radę to zabezpieczyć na tyle kilometrów? Ym, mógłbym rozciąć buty, tak jak to zrobił Robert Karaś, który miał akurat y, na przodzie palcy, miał odciski, nie na samym palcu, nie na samym paznokciu, nie pod paznokciem. E, mogę rozciąć buty, tak? Ale tutaj się pojawia kolejne pytanie, no jeżeli rozetnę buty, to ja nie mam takiej trasy jak na Ironmanie, jakiś asfalcik. Z całym szacunkiem, po prostu chodzi mi o to, że to jest taka, taki sam, taka sama droga, nie? I dobrze ją znamy. A tutaj tej drogi nie znam. E, po prostu wiem, że będzie żwir, wiem, że będzie las. Jeżeli z odkrytym butem, tak powiem szczerze, przypierdolę e, tą stopą w coś, to nawet już nie chodzi o ból, tylko o to, że jeżeli to się rozleje, dojdzie do zakażenia.
Gdyby zostało te pięćdziesiąt kilometrów, myślę, że jeszcze jakoś wziąłbym te, wziąłbym na barki te konsekwencje, ale jeżeli zostało sto siedemdziesiąt siedem kilometrów do mety, do Gdańska, to nie wezmę tego na barki, bo nie jestem szaleńcem i najważniejsze dla mnie jest zdrowie. Totalnie nie jestem zły z tego powodu. W nogach mam ponad czterysta czterdzieści cztery kilometry i to było zajebiste dziewięć dni. Jedno z najbardziej, to był największy wyczyn w ogóle w moim życiu. Fizyczność, nie mam w ogóle zakwasów, nie bolą mnie plecy. Mam gdzieś tutaj tylko ra-, takie rany, widzicie? To od plecaka na całej długości i ja ich też już nie czuję. Wyeliminowały mnie być może złe buty, złe dobrane. Chciałem powiedzieć, że jestem po prostu szczęśliwy, szczęśliwy i wesoły. Mm, że tyle potrafiłem przebiec i pokazać sobie, że jestem w stanie. Paluszek zaczyna coraz bardziej boleć, także kolejna tabletka przeciwbólowa wzięta. Najnowsze wieści od pani podolog. Pani powiedziała, że mogę kontynuować bieg pod warunkiem, że nie przebiję tego. No to niestety, z mojej opinii nie mogę kontynuować biegu, bo przede mną żwir, las, kamienie, po których będę biegł. Nie ma opcji, żebym tego nie przebił. Tym bardziej, że jak sama powiedziała, ten odcisk nie jest na czubku, tylko jest na, pod paznokciem, więc cały czas naciskam na niego stopą. Ponad czterysta czterdzieści cztery kilometry biegu za mną. Wszystkim serdecznie dziękuję, którzy dopingowali. Pani powiedziała, że jak się to rozleje, to od razu bym musiał jechać na S O R, bo wdałoby się zakażenie. Mi na takiej drodze tutaj by się nikt nie zatrzymał. Sami widzicie, na takiej drodze tutaj by się nikt nie zatrzymał nawet, żeby pomóc. A co gorsze, gdybym biegł po jakichś wsiach, po polach, gdzie nie ma ludzi. Po tych nagraniach, które teraz widzieliście, zdecydowałem, że kupię sandały i będę próbował pobiec dalej. Jak się jednak później okazało, nie byłem w stanie za bardzo chodzić. Parę słów wyjaśnienia w ogóle, co tu się stało. Jak widać, jestem w sandałach. Odesłałem swoje buty biegowe już do domu. Już nie będę biegł, tylko będę szedł. Myślę, że nikt takiej wyprawy jak dotąd nie zrobił. Krwiak palca, tak naprawdę rana podskórna uniemożliwiła mi to i dziękuję Bogu z całego serca, że, że nie pobiegłem dalej, bo konsekwencje pewnie byłyby dużo gorsze. Najgorsze w tych wszystkich dniach, w tych wszystkich wyprawach była ta logistyka, którą się tak bardzo bałem, czyli brak dobrego snu, brak dobrego jedzenia. Zrozumiałem, w którą stronę w życiu chcę podążać, że takie wyzwania są totalnie dla mnie, ponieważ ja nie byłem po tym zmęczony fizycznie, nie miałem zakwasów, nic mnie totalnie nie bolało. Często bywały takie momenty, w których płakałem, w których Serce mnie jakoś rozrywało i te emocje próbowały gdzieś wypłynąć. Na prośbę jednej z osób nie wstawię do tego filmu takich momentów, ponieważ zrozumiałem, że to są bardzo osobiste momenty i nie chciałbym, aby, aby po prostu ktoś to oglądał. Było to największe wydarzenie w moim życiu, największa wyprawa i najcięższe fizyczne, fizycznie dziewięć dni mojego życia. Ale jakże wspaniałe i jakże piękne. Absolutnie tego biegu nie traktuję jako swojej porażki. Jestem szczęśliwy i dalej nie dowierzam, że potrafiłem tyle przebiec, że tyle potrafiłem znieść bólu i finalnie przebiegłem ponad czterysta sześćdziesiąt osiem kilometrów, co jest totalnie niewyobrażalną liczbą dla mnie, ponieważ przypomnę, że biegam od dziesięciu miesięcy. Człowiek jest w stanie znieść wiele więcej niż nam się wydaje i wystawiony tak naprawdę na taką próbę tylko wtedy potrafi dowiedzieć się, ile tak naprawdę jest w stanie znieść. Jeszcze raz dziękuję Wam za wsparcie, za to, że byliście ze mną. No i co? Zapraszam Was na kolejne wyzwania. Pozdrawiam serdecznie, Filip Stanek z tej strony. Cześć.